I tu mamy teraz tak, zadziałanie pierwsze. Jeśli dziecko albo osoba jadąca na taśmie nie zrobi przekroku, to jest zabezpieczenie. Ta uchylna klapka musi być, ta ruchoma, dlatego że gdyby się cokolwiek niebezpiecznego na taśmie znajdowało, czy na przykład jakieś dziecku jakiś, no nie wiem, przyczepił but albo cokolwiek i po taśmie <clears throat> ta uchylna dźwignia zabezpiecza i wyłącza przenośnik taśmowy. Więc tutaj nie ma, szczelina jest na tyle, że dziecko stopa dziecka nie wpadnie tutaj. Drugim zabezpieczeniem jest oczywiście ten magiczne oko, która po zwłoce powoduje, gdyby ktoś został na przenośniku taśmowym dłużej niż 3 sekundy, powoduje zatrzymanie przenośnika.